Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o giveaway dla aktywnych widzów. Macie tutaj 8 skinów za ponad 50 zł, także powodzenia. Wszystko macie wyjaśnione w opisie, no i tutaj oczywiście na Discordzie macie dodatkowe giveawaye dla wpłacających na CSGO Skinsie, Asimowek, Cyrexik, no i Koszmar za ponad 400 zł, no i tutaj dla Pirate Swapie dwa skiny, SSG Smoczy Ogień, no i dodatkowo USP Łamiszczenka. <clears throat> Bardzo was przepraszam, ale byłem dzisiaj u dentysty, no i miałem zatrucie zęba, także tak się średnio czuję, ale no postaram się dla was nagrać dzisiaj tutaj odcinek.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
Bardzo dziękuję za wsparcie. Turinio wygrywa w dzisiejszym odcinku elegancki Morterio Mordini, czarne skarpety, jest uśmieszek, jedyneczka, no i elegancko. Lecimy teraz sobie oczywiście na CSGO Skinsa. Tutaj kolejny skin poleciał, także raczej tutaj dzisiaj dla was dorzucę kolejną emeczkę albo jakiegoś kałaszka, no bo emeczek było tych ostatnio sporo. Macie tutaj Huntsman Knife'a do zgarnięcia, no AWP, no i emeczkę dla wpłacających z kodem mieczyk oczywiście. No i na początku otworzymy sobie skrzynkę, którą codziennie otwieramy, także naszą oczywiście wróżbę. Dobra, Love Struck Case za 420 zł, także nowa skrzynka eventowa, no i zatrzymaj się, kurde no. Było bardzo blisko tej emeczki Vaporwave. Tutaj ona kosztuje no do 1200, także fajnie można było tutaj zarobić, ale niestety tracimy sporo, także trudno. Tutaj jest, dobra, w sumie tworzymy sami bitewki, nie ma co tutaj polegać na kimś. Dzisiaj lecimy na Jester Mode tutaj z tymi nowymi skrzyneczkami, <laughs> tylko zobaczymy, ile tych eventowych skrzynek uda nam się umieścić. No właśnie na tym Jester Mode Bloom Case'ik, no i ostatnia skrzynka już myślę, że no właśnie nie uda się jej zmieścić, ale na buście damy tutaj jeszcze te dwie skrzynki. Także lecimy na grubo. Underdoga na dwie osoby, także taka bitwa na sam początek z botem i samo myślę, że będzie spoko. Przetestujemy sobie tutaj troszeczkę lepiej ten evencik, no bo no, delikatny test był, ale jednak chcę tutaj czegoś więcej, no i prawie koska nam tutaj wyleciała na underdogu, także było bardzo blisko. No Neddy tutaj, czy tam Ned nie jest pocieszony, no tutaj zasmucił się. My tutaj również damy, że się smucimy, no i Bloodsporcik wypada za 736 zł, no ziomuś niby tutaj udaje smutnego, ale myślę, że zaraz to mu się wszystko zmieni. No ale decydującą skrzynką może być ten Love Struck Case, no jednak tak się nie dzieje, ziomuś zarabia, także damy mu tutaj uśmieszek. No i zrobimy dzisiaj odcinek od 370 zł do kosy, od 376 zł do kosy, także tutaj mamy pierwszą bitwę. Kurczę, był to shared mode na 4 osoby, także No, zobaczymy. W sumie sami zrobimy taką bitwę. Może trochę być ona głupia, ale zobaczymy, co oni tutaj wymyślili. To chyba byli jakieś Turki, bo tam była Antalya i coś tam jeszcze, także no raczej nie będzie to dobre, ale zobaczymy, no zobaczymy, kto wie, tak? <clears throat> Ja byłem w Turcji, no i było bardzo fajnie, ale no raczej na skrzynkach na csgoskins oni się tutaj nie znają. No wiadomo, jeśli się robi shared mode, no to jakieś procentówki, jakieś skrzynki 50 na 50, no myślę, że byłoby tu najlepszą opcją, aczkolwiek jednak tutaj trzy dyszki zarobione, także cofam moje tutaj wszystkie słowa bardzo elegancko. No i mamy proficik 400 zł już na naszym koncie, także no niedużo trzeba, niedużo, żeby tę koskę zrobić, ale myślę, że w tym odcinku na pewno nasiądzie. Dobra, polecimy jeszcze raz na grubo, także dajemy tutaj all in, tym razem na trybie standardowym. Zmienimy raz sobie tutaj taktykę, no ale czy to będzie dobra decyzja, no to zaraz się okaże. Pistolero do nas wbija, tutaj prawie 12 tysięcy osób na stronce, także mamy tutaj sporo przeciwników do wyboru. No i wbija od razu do nas ziomuś, nie trzeba nawet żadnego bota tutaj dodawać. No i USP i <clears throat> M4 Case'ik, no kurczę, tutaj ten uspik wleciał mu, ale jest on jednak w stanie field tested, także jest delikatnie tańszy niż nasza WP Hyper Bestia. No i wygrywamy tą bitwę. Delikatna strata, także dobrze, że tutaj nie przegraliśmy tego, no bo było tylko różnica 10 zł. Dobra, tutaj mamy jakiegoś elegant case'a, także wbijamy. Nie wiem, czy mi troszeczkę ten komputer laguje, czy jak to tutaj wygląda, no ale ostatnio delikatnie zaczęło lagować, także nie wiem, muszę chyba zrobić reinstalla. Na pewno nie instalujcie sobie Windowsa 11, myślę, że dziesiąteczka jest tutaj lepsza. Jeśli zainstalowałem tą, czy po instalacji właśnie tej 11 jakieś zaczęło mi się zacinać i w ogóle, także nie wiem. Możecie napisać, czy wy macie dziesiątkę, czy jedenastkę i czy również mieliście takie problemy, jeśli przechodziliście oczywiście. Dobra, damy tutaj sobie dwie nowe skrzynki, czyli Frostbite Case, no i Vaporwave Case. No i raczej zostawimy taką bitwę, no i tak tutaj już 300 zł jest, także na dorzutkę może jeszcze tutaj na buście dwie skrzyneczki eventowe, także takie tańsze. Dobra, oczywiście zmieniamy już z powrotem na Underdoga, teraz wybieramy sobie bota, chciałem powiedzieć i samo, ale cały czas jakieś ziomeczki tutaj wbijają. Wcześniej Pistolero, teraz Pachon. No i trafiamy zajebistego 5-7-a, Fairy Tail w StatTraku, kolejny tutaj Digielek, no Midnight Storm również jest dużo droższym skinem niż tutaj dostaje Pachon. No i wygra tą bitwę, zgarnie ponad 600 zł, także no gratulacje. No dobra bitwa, ale niestety na trybie standardowym by tutaj siadło, także trudno. Zostaje nam 200 zł, niecałe dwie stówki, także tutaj mamy jakąś bitwę na shared mode.
No nie wiem, czy to jest dobra decyzja, raczej tutaj będę kierował się swoim instynktem. No i zrobię jeszcze bitewkę tutaj, kurczę, sam. Chciałem powiedzieć, że sam zrobię bitewkę, ale coś tutaj... O, dobra, już wszystko działa. No i lecimy teraz oczywiście z Jester Modami. No 200 zł nam nie zostało, także niezbyt dużo. Tutaj umieścimy jeszcze sobie kilka skrzyneczek oczywiście. Jeszcze raz dajemy underdoga. No myślę, że już tym razem nikt do nas nie wbije. Zdążymy dodać bota i samo, także kurde no. <laughs> No myślałem, że do 3 razy sztuka. Tutaj kurczę jeszcze mi chyba, czy tutaj alergia wyskakuje, także no widać, że dzisiaj może być taki średni odcinek, ale mam nadzieję oczywiście, że wam tutaj się podoba. No i zostaniecie do samego końca, no bo postaram się tutaj dać z siebie wszystko, moje 100% energii jeszcze o tej 19:35. Kurczę, no tutaj myślałem, że będą lepiej te Jester Mody dawały, ale decydującą tutaj skrzyneczką i tak będzie, myślę, że ten medium case na Jester Mode, także csgo skins no tutaj przeleciały na Masimowki, no i przegrywamy <laughs> jeszcze tą bitwę. Ja pierdzielę, no myślałem, że już mamy to wszystko w garści, no i chociaż te 3 dyszki siądą, ale jednak ostatecznie przegrywamy nawet i to, także no niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Tutaj mamy bitwę za 4 dychy, ale no są takie same skrzynie, także raczej sami tutaj jeszcze jedną zrobimy. Tutaj kurczę, coś się zacina, nie wiem, o co chodzi. Zobaczcie, klikam nowa bitwa, muszę odświeżyć stronkę. Nie wiem, wcześniej jakieś były zmiany na stronce, ale myślę, że to nie jest związane z tym, tylko z moim komputerem. Nie wiem, możecie napisać ogólnie, czy wy też macie takie problemy. No i dobra, lecimy tutaj jeszcze jedną skrzynkę, uda mi się zmieścić. Także <clears throat> no taka bitwa za 31,50, no tutaj spróbujemy sobie jeszcze raz ostatni challenge od 35 zł do kosy, także taki tutaj może będzie tytuł. No zobaczymy, jak tutaj siądzie ta pierwsza bitwa. Oczywiście dajemy bota Adriana, zdążyliśmy tutaj dodać bota, zanim jakiś ziomeczek wbił, pewnie za dużo bitw tam przeleciało. No i w końcu chciałem powiedzieć, że coś dobrego mamy, no bo jednak jest to naklejka w holo, ale jest ona warta tylko 2 złote. No i 60 groszy, także no chyba dzisiaj będzie strata niestety i to spora tutaj strata, także no niezbyt tutaj dobry odcinek, no starałem się jak mogłem oczywiście, ale może to... A czekajcie, czy ja w ogóle... A dobra, wylosowałem zwycięzcę, także wszystko jest tutaj ok. 24 zł jeszcze nam zostaje, także 3 dyszki wraca na nasze konto. Tutaj kurczę jest jakaś bitwa, ale dobra, my jeszcze raz sami tutaj robimy, bo naprawdę sporo tych bitewek leci. Nowa skrzynia, czyli C4 case'ik, moja wcześniejsza ulubiona skrzynka, czyli Music Case, Ember Case, dorzucamy Neon Case'ika, no i, albo dobra, nie, zmieniamy tutaj sobie na Toolbox Case'a. To będzie lepsza skrzynia, tutaj na 3 osoby jeszcze dajemy taką bitwę. Underdog zostanie nam pewnie z 2 złote, także Co najwyżej wykorzystamy sobie tutaj punkty eventowe. Dodajemy, czekajcie, jak już się rozpoczęła ta bitwa? Kurczę, no ja nie wiem, o co tu chodzi, ale te bitwy jakoś się zacinają, no i na sam koniec tutaj startują, także trudno, po odświeżeniu oczywiście strony. No i tutaj, kurczę, Lux Case Gift wysunął się <laughs> delikatnie, a nawet można powiedzieć, że bardzo sporo na prowadzenie. No i zgarnia tą bitwę 67 zł, także fajnie. Fajnie jeszcze tutaj zarobione. Dobra, wypłacę sobie tutaj jeszcze z punktów, mam tutaj sporo, także kostka 700 zł, także będzie to jeszcze ostatnia bitwa na odkutkę, żeby zrobić sobie no taką kwotę, jaką mieliśmy na samym początku. Bierzemy sobie knife case'a na 4 osoby, no i będzie to oczywiście underdog, także bot i samo. No tutaj już myślę, że nawet można będzie resztę losowo wybrać. No i lecimy już z ostatnią bitwą w tym odcinku, także no mam nadzieję ogólnie, że dotrwaliście, że wam się wszystko tutaj podobało. No i wygrywamy tą bitewkę jeszcze na samym końcu, no i odkuwamy się, zarabiamy więcej niż mieliśmy na starcie. Pozdrawiam i życzę wam miłego wieczoru. Siemano.